Jest wiele definicji jakości, natomiast najprostsza to wraca klient, a nie wraca produkt. Wyrobów i usług na rynku jest mnóstwo. Wyróżnikiem Twojej oferty może być właśnie jakość.
Cześć! Chciałbym zrobić Ci dzisiaj wprowadzenie do jednej z ciekawych usług dla przemysłu spożywczego. Jeżeli masz standard pod szyldem G F S I, na przykład B R C, I F S czy chociażby F S S C dwadzieścia dwa tysiące, będziesz miał taką oto potrzebę jak spełnienie wymogu oceny stopnia wdrożenia kultury bezpieczeństwa żywności. Kanał wspiera Legato Institute, szkolenia V O D otwarte i zamknięte z zakresu zarządzanie jakością, bezpieczeństwo żywności, metody związane z analizą procesu, narzędzia jakościowe oraz szkolenia miękkie, doradztwo, systemy i narzędzia jakości, systemy bezpieczeństwa żywności, audyt, systemy jakości i bezpieczeństwa żywności. E, to jest punkt pierwszy. Punkt drugi. Na podstawie tej oceny będziesz musiał opracować plan rozwoju i ciągłego doskonalenia kultury bezpieczeństwa i jakości żywności. I bardzo często spotykam się z tym, że organizacje, zakłady przemysłu spożywczego mają z tym olbrzymi problem. W związku z tym, że jest to bardzo często spory problem dla zakładów przemysłu spożywczego, przygotowałem dla Ciebie rozwiązanie. Rozwiązanie polega na tym, że jest realizowany przeze mnie audyt oceny. Audyt oceny kultury bezpieczeństwa żywności. Punkt pierwszy. Ocenimy wszystkie działania obejmujące obszary zakładu, które mają wpływ na kulturę bezpieczeństwa żywności. Punkt pierwszy. Punkt dwa. Dokonamy przeglądu skuteczności tych działań, czyli na ile to, co masz, jest faktycznie takie, jak powinno być, na ile to po prostu działa. Punkt trzy. Wskutek tego przeglądu przygotujemy sobie raport z oceny wdrożenia kultury bezpieczeństwa żywności i opracowany przez nas raport z kolei będzie początkiem, taką daną wejściową do opracowania planu rozwoju. Punkt cztery. Opracujemy sobie plan rozwoju i ciągłego doskonalenia kultury bezpieczeństwa i jakości żywności. Ten audyt, ta ocena będzie zrealizowana w ciągu jednego dnia. Zwykle jest to kilka godzin, od pięciu do siedmiu godzin. Część prac jest realizowana poza tym audytem on-site, czyli jest to praca własna, żeby dopracować to, co wypracujemy sobie w trakcie realizacji audytu u Ciebie w organizacji.
Podstawą naszej oceny będą wymagania G F S I, Global Food Safety Initiative, i bardzo ciekawy przewodnik A Culture of Food Safety, a Position Paper from the właśnie Global Food Safety Initiative. Dokonamy oceny w kilku aspektach. Po pierwsze, wizja i misja, czyli kierunek, oczekiwania organizacji, tak mówiąc bardzo zgrubnie. Punkt drugi, ludzie, czyli interesariusze, komunikacja i zarządzanie. Punkt trzy, tak zwana konsystencja, czyli skupimy się na odpowiedzialności i pomiarze wydajności w procesach. Punkt cztery, zdolność adaptacyjna, czyli zwinność, jeśli chodzi o zarządzanie i zarządzanie kryzysowe. I punkt pięć, zagrożenia i świadomość ryzyka, przede wszystkim skupiając się tutaj na weryfikacji zagrożeń, które masz, oraz edukacji w tym zakresie. Zapraszam Ciebie do realizacji tej właśnie usługi. Spotkajmy się na szkoleniu. Krzysztof Bielański.